Cześć, z tej strony DoMManU, a to jest druga część poradnika mówiącego o tym, jak wbijać FUT Champions pierwszą rangę niemalże nic nie robiąc. Dzisiaj porozmawiamy o grze w obronie, zachowaniu bramkarzy czy najważniejszych trikach, jednak cały materiał zaczniemy od omawiania innych, równie ważnych kwestii. Przede wszystkim warto wspomnieć o jakości połączenia internetowego. Ta sprawa u każdego gracza wygląda z reguły inaczej, jednak z własnego doświadczenia przypomnę tylko, że mi osobiście jeszcze za czasów FIFA dwadzieścia dwa pomogło przejście na podobno najlepszy możliwy światłowód w Polsce, którego działanie od kilku miesięcy wspomagane jest przez serwer E A otworzony w Warszawie. Więc generalnie przed rozpoczęciem meczu zawsze staram się, by opóźnienie wynosiło u mnie od sześciu do dziesięciu milisekund. W fatalnych warunkach rozgrywam mecze na opóźnieniu do dwudziestu milisekund, a jeśli jest ono większe, to po prostu wychodzę i od nowa szukam meczu. W moim przypadku granie na delayu powyżej tej wartości kończy się po prostu często widocznymi opóźnieniami, a z kolei zabawa na delayu do dziesięciu milisekund niesie ze sobą widoczne opóźnienia z reguły co najwyżej raz na jakieś trzydzieści czy czterdzieści meczów, więc jest to po prostu ogromna różnica, której ja bym nie lekceważył. No i oczywiście raz na kilka tygodni, przynajmniej u mnie, serwery E A mają swój zły dzień i nawet jeśli gram na niskich opóźnieniach zdaniem wskaźnika, to w grze warunki w co drugim meczu i tak są tak fatalne, że czasem z braku możliwości przełączenia się na drugiego zawodnika czy wykonania podania, rywal strzela mi po siedem bramek, obiegając po prostu całe boisko. No ale na ten moment to są już u mnie dosyć rzadkie sytuacje. Idąc dalej, warto by rozłożyć swoją grę w FUT Champions na kilka mniejszych etapów. Granie dwudziestu meczów naraz nie jest zbyt rozsądne, bo z każdym kolejnym meczem często wczytywani są coraz lepsi rywale, a nasza koncentracja i ogólne umiejętności skupienia spadają im dłużej gramy. Więc robiąc taki długi maraton, w samej jego końcówce będziemy się po prostu męczyć i będziemy bardziej narażeni na porażkę. Dlatego ja FUT Champions zawsze gram jednego dnia, by mieć naturalną formę bez dłuższych przerw, ale rozkładam turniej na trzy etapy. siedem meczów, kolejne siedem meczów i na zakończenie sześć spotkań. Czyli na przykład rano wygrywam siedem pojedynków, potem robię przerwę od gry i na przykład zajmuję się robotą, wychodzę z domu czy coś w tym stylu. Następnie po południu rozgrywam kolejnych siedem pojedynków, po których także robię co najmniej godzinną przerwę i na zakończenie dobijam cały turniej, rozgrywając ostatnich sześć meczów. Sprawdzałem różne warianty grania całego FUT Champions i takie rozwiązanie zdecydowanie, przynajmniej u mnie, sprawdza się najlepiej. Lepiej niż na przykład granie całości naraz i robienie sobie co pięć meczów piętnastominutowych przerw. Dlatego z mojego doświadczenia zdecydowanie mogę wam polecić tego typu rozłożenie sobie całego pojedynku na trzy etapy.
Idąc dalej, łatwo się o tym mówi, a trudniej to wprowadzić w życie, ale bez naturalnej chęci do gry i wiary w to, że zniszczycie ten tryb i wbijecie pierwszą rangę, no raczej wam się to nigdy nie uda. Bo nawet jeśli przegrywacie dwa do zera w sześćdziesiątej minucie, trzeba być pewnym siebie i wierzyć, że jest się po prostu lepszym od przeciwnika, a zmiana taktyki zaskoczy go na tyle, że i tak co najmniej doprowadzicie do dogrywki, w której wygracie. No ale co się też z tym wiąże? Z mojego doświadczenia wynika, że opłacalnym jest dosłownie do każdego przeciwnika podchodzić z ogromnym respektem, bez względu na to, czy ma on mocny skład, czy słaby, czy od początku widzicie, że gra on jak pros, czy zauważycie, że jest to po prostu jakiś nowy gracz. Zawsze warto dawać siebie maksa, bo jeśli jest to gracz wysokiej półki, no to będzie po prostu niezbędne, by z nim wygrać. No a jeśli jest to jakiś słabszy przeciwnik, trzeba grać cały czas na maksa, chociażby po to, by szybko strzelić mu dużo bramek i by on wyszedł z meczu, tak jak na tym klipie z gry w tle, gdzie wjechałem w gościa dwoma golami przed dziesiątą minutą i on już wiedział, że dalsza gra nie ma sensu, zrobił pauzę i wyszedł. A wychodzenie naszych rywali to jest ogromna oszczędność czasu i wielka pomoc dla naszej koncentracji, by stała ona na maksymalnym poziomie w jak największej ilości meczów. Więc granie na maksa, jechanie oponentów przez cały czas na wysokim poziomie, męczenie ich strzałami i posiadaniem piłki jest po prostu opłacalne, bo wielu z nich statystycznie najchętniej wychodzi w momencie, gdy przegrywa trzema bramkami, a jeśli na dwadzieścia meczów fut Champions doprowadzimy do tego, że dziesięć przeciwników wyjdzie z meczu przed trzydziestą minutą, to już tylko na nich oszczędzamy co najmniej sześćset minut meczowych, czyli czas potrzebny na rozegranie prawie siedmiu pełnych meczów. Więc jest to niezwykła pomoc dla nas, byśmy pozostali cały czas na maksa skupieni i niesamowita oszczędność czasu. Przechodząc już jednak do samej gry, jeśli chodzi o defensywę, używam w niej praktycznie tylko trzech przycisków, a mianowicie jockey movement, odbiór piłki oraz pressing drugiego zawodnika. Jeśli chodzi o wślizgi, wykonuję je już w jakichś bardzo skrajnych momentach, ale jest ich na tyle mało, że tutaj trudno bym dawał odnośnie nich jakieś porady, tak jak zresztą przy rzutach wolnych, przy których jeśli już do nich dojdzie, przesuwam prawym drążkiem bramkarza bliżej środka bramki, a jednym z zawodników staje na dalszym słupku, no i finalnie tutaj rywal musiałby trafić idealnie w okienko bramki, żeby strzelić gola. No ale to się praktycznie nie dzieje, bo tych wolnych z bliskiej odległości jest u mnie tak mało, że w ten weekend przez cały fut Champions właśnie ten, który widzicie teraz w tle, był jedynym, jaki został przyznany moim oponentom. Dlatego wracając do defensywy, generalnie ta gra wygląda u mnie cały czas bardzo podobnie, czyli nie zmieniam się na zawodników w obronie, a w przypadku próby wyjścia z kontrą mojego rywala wracam z maksymalną prędkością zawodnikiem, którego mam akurat pod ręką, bez względu na to, czy jest to pomocnik, skrzydłowy czy nawet napastnik. Kilka przykładów. Coś, co bardzo często stosuję w przypadku akcji na skrzydle, to dociśnięcie rywala bocznym pomocnikiem. Wygląda to w ten sposób, że kiedy biegnie on przy linii bocznej boiska, ja wracam za nim skrzydłowym, wciskając jednocześnie pressing bocznemu obrońcy.
W tym momencie obrońca atakuje automatycznie przeciwnika, a ja sterowanym przez siebie zawodnikiem kryję plecy rywala lub wracam po prostu na miejsce obrońcy, jeśli zostawi on go zbyt wiele. W takich przypadkach przeciwnicy wzięci w kleszcze często bardzo szybko się gubią i tracą piłkę, no bo nie mają tutaj możliwości pójścia z kontrą czy rozegrania futbolówki. No ale to, o czym mówiłem, że wracam także napastnikami. Tutaj na przykład po stracie piłki nie kombinowałem, tylko wziąłem Lacazę i od razu odpaliłem pełny sprint w stronę defensywy. Rywal próbował powoli rozgrywać, moja pomoc i obrona żyły własnym życiem, a ja skupiłem się tylko na tym, żeby maksymalnie szybko zagęścić Francuzem środek pola i ostatecznie odebrałem nim piłkę, wjeżdżając w rywala. Tutaj z kolei inne akcje. Oponent jest już zbyt blisko moich obrońców, by gonić go napastnikami czy skrzydłowymi, więc biorę środkowych pomocników i cofam się nimi aż pod linię obrony, próbując przeciąć podanie, co jak widać po klipach z gry w tle ostatecznie się udało. Jeszcze inna sytuacja. Przeciwnik przedziera się na skrzydło, jest już dosyć blisko bramki, a moja obrona nie wygląda na najlepiej ustawioną formację, więc żeby ją wspomóc, biorę Adama Traore ze skrzydła i ruszam nim przed pole karne, by zagęścić defensywę i pokryć tych wszystkich biegających piłkarzy przeciwnika. No jak widać, ostatecznie Hiszpan wjeżdża w rywala, zabiera mu piłkę i na spokojnie może ruszać z kontrą. Więc w tej defensywie, którą ja przedstawiam, nie ma jakiejś nadzwyczajnej finezji, a polega ona po prostu na tym, żeby nie wybiegać bezmyślnie obrońcami, a cofać ich jak najszybciej i z pomocą wszystkich pozostałych zawodników, którzy są pod ręką, wesprzeć ich, zagęszczając maksymalnie przede wszystkim środek pola. Prosta gra, ale coś takiego w FIFA dwadzieścia trzy w meczu w dobrych warunkach sieciowych działa dosyć dobrze, tylko że trzeba być tutaj skupionym, bo parę bezmyślnych naciśnięć przycisku odpowiadającego za pressing drugiego zawodnika może totalnie, dosłownie rozwalić nam linię obrony, a to już stworzy rywalom świetną okazję do kontry. Idąc dalej, bardzo ważne są rzuty rożne, z których ja osobiście nie tracę bramek, a wszystko co przy nich robię to wyjście bramkarzem na około czwarty lub piąty metr od bramki i pokrycie innym piłkarzem bliskiego słupka. No i teraz tak, jeśli rywal spróbuje wkręcić piłkę bezpośrednio po rożnym, będzie mu ciężko, bo piłka tak łatwo nie ominie zawodnika przy słupku, a też z tak bliskiej odległości golkiper po prostu zdąży dorzucić się do piłki. Jeśli przeciwnik wrzuci piłkę w okolice bramkarza, to ja przytrzymam trójkąt czy też Y na Xboxie i on bez problemu wyskoczy do piłki i ją złapie lub ewentualnie wybije, a jeśli z kolei przeciwnik wrzuci piłkę nieco dalej od bramki, to ja pozwolę cofnąć się golkiperowi na linię bramkową, a nawet ewentualny strzał oddany głową z takiej odległości, no nie ma praktycznie szans, by był niebezpieczny.
Natomiast przy krótkim rozegraniu, no to już jest kwestia przejścia do zwykłej gry obronnej i cierpliwego wyczekiwania na ruchy przeciwnika, kwestia blokowania go i krycia szesnastki dosłownie wszystkimi możliwymi zawodnikami, jakich tylko mamy pod ręką. Natomiast żeby golkiper dobrze zachowywał się przy tym stałym fragmencie gry, warto by był on postawny, dlatego świetnie sprawdzi się Van der Sar czy Butland, a dosyć słabo Casillas czy Lloris. Pozostaje też kwestia samego poruszania się bramkarzem w akcji i jeśli dojdzie do sytuacji strzeleckiej u mojego przeciwnika, no ja oczywiście przesuwam się golkiperem prawym drążkiem, natomiast to już jest raczej kwestia samego wyczucia. Jeśli widzę, że rywal ma szansę oddać strzał na dalszy słupek, to właśnie tam przesuwam się bramkarzem, no i tak dalej. Natomiast jeśli przeciwnik dojdzie już do sytuacji sam na sam po podaniu prostopadłym, z reguły po prostu maksymalnie wybiegam golkiperem i jeśli akcja toczy się na niedalekim dystansie od bramki, każę mu biec do samego końca, a jeśli na nieco większym dystansie, czasem podbiegam nieco do przodu, sugerując przeciwnikowi, by spróbował mnie przelobować, a gdy ten już to uczyni, cofam się bramkarzem, starając złapać się piłkę. I ostatnia kwestia, czyli triki. Tutaj nie będę się nadmiernie powtarzać, bo polecam zagrania dokładnie omówione w filmiku Top pięć sztuczek w FIFA dwadzieścia trzy. Natomiast ostatnio coraz więcej używam także triku nazwanego oryginalnie w FIFA Sombrero, czyli pięciogwiazdkowego przerzucenia piłki nad głową, bo wielu rywali jednak zbytnio nie spodziewa się takiego zwodu, a jednak z jego użyciem w mgnieniu oka można się efektownie odwrócić w stronę bramki i wykreować sobie dogodną sytuację strzelecką. Więc taki zwód także warto mieć w zanadrzu i w sumie to już są wszystkie podstawy przedstawione w tych dwóch filmikach. Link do pierwszej części, gdzie znajdziecie na przykład taktyki, znajduje się w opisie tego materiału, ale najważniejsze, co jest potrzebne, by grać w fut Champions FIFA dwadzieścia trzy, to jednak przede wszystkim naturalna chęć do gry, wola walki i wiara w to, że po prostu pozamiatamy naszych oponentów i nie pozwolenie sobie wmówić, że jeśli nawet się potkniemy, to takich porażek będzie więcej. Na jedno potknięcie w fut Champions każdy i tak zawsze może sobie pozwolić, bo z nim na koncie i tak wbija się pierwszą rangę, ale jeśli zaczniemy się denerwować, przez co spadnie nasz poziom skupienia, zaczniemy niedokładnie grać w obronie, wybiegać zawodnikami i zostawiać w niej luki, to całe nasze pasmo zwycięstw posypie się jak domek z kart. Dlatego no nie ma wątpliwości, że mając już podstawową wiedzę o grze i umiejętności, nastawienie psychiczne to może być u niektórych nawet połowa sukcesu. No a jak wzbudzić w sobie chęć do gry, kiedy tak naprawdę jej nie mamy i gramy na siłę, żeby po prostu odhaczyć kolejny turniej i zostać za niego jakiekolwiek nagrody, no to już niestety jest cięższy temat na inny rodzaj dyskusji. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce. Cześć!